Barbara Demick. Światu nie mamy czego zazdrościć. W Korei Północnej przeciętny człowiek jest bardziej lojalny wobec państwa niż wobec własnej rodziny, co pokazuje siłę indoktrynacji politycznej. Reżim północno-koreański stworzył fantastyczną narrację, że jego obywatele są istotami wyższymi żyjącymi w raju robotniczym, co pokazuje skalę propagandy. Dobrobytu nie można oceniać wyłącznie na podstawie materiałów i bogactwa. Brak podstawowych praw człowieka i wolności pozbawia Koreańczyków Północnych ich przyrodzonej godności. Nawet w ramach najbardziej represyjnego reżimu ludzki duch trwa, ukazując przebłyski uczucia, współczucia i oporu, świadcząc o odporności ludzkości. Zdobądź pełną dawkę pigułki wiedzy o książce z naszego kanału BookPill na YouTube.